Cześć, witajcie w kolejnym odcinku w Medical Estetic. Dzisiaj chcemy Was zainteresować tematem okolicy oka. Temat, który do nas bardzo często powraca w pytaniach od Was. Dzisiaj z nami jest Weronika, która przyjechała ze Szczecina, gdzie będziemy prowadzić cykl szkoleń w maju. Tematy bardzo ciekawe. Stymulatory tkankowe, między innymi mezobotoks. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, witajcie.
Okolica oka, tak jak wspomniałam, temat bardzo ciężki, temat, z którym się spotykamy non-stop w gabinecie z pracą, przy pracy z pacjentem, z klientem. I tutaj, Weronika, chciałabym Ci zadać kilka pytań. Które według Ciebie zabiegi, bądź też które preparaty najczęściej Ty używasz do okolicy oka?
Przede wszystkim, Aniu, musimy sobie powiedzieć, że okolica oka jest trudną anatomicznie okolicą. Skóra w tej okolicy jest bardzo cienka, ma około pół milimetra grubości. Jest niezwykle mocno narażona na działanie fotostarzenia, czyli chociażby działanie promieni ultrafioletowych. No i oczywiście jest poddawana starzeniu chronologicznemu, czyli temu naszemu wewnętrznemu starzeniu. Działa na nią również siła grawitacji i poduszeczki tłuszczowe z biegiem czasu też zanikają, czyli dochodzi do tak zwanego procesu lipoatrofii. Ze względu na to, że jest to okolica okalająca nasz narząd wzroku, tym bardziej musimy mądrze wybierać zabiegi, działać bezpiecznie i z taką ogromną pokorą moim zdaniem. Jeżeli chodzi natomiast o wybór zabiegu, odpowiedniego zabiegu, to zawsze to musi poprzedzić bardzo dobry wywiad z klientem. Musimy rozgraniczyć różne problemy, z którymi nasze klientki czy klienci się borykają, w jakim wieku ten klient do nas przychodzi.
I oczekiwania.
Tak, zdecydowanie i oczekiwania, ale też do tych oczekiwań myślę, że jeszcze realia.
Mhm.
Co faktycznie możemy z daną skórą zrobić, ponieważ no też musimy jasno mówić naszym klientom, że jeżeli proces starzenia jest bardzo mocno zaawansowany, to małe jest naprawdę prawdopodobieństwo, że odmłodzimy tą skórę tak, jak większość klientów oczekuje.
Reasumując, zabiegi podzieliłabym na te inwazyjne, czyli z zakresu kosmetologii czy medycyny estetycznej, i na te bezinwazyjne.
No dobrze, Weronika, częste pytanie moje, jak rzeczywiście panie przychodzą do mnie i najczęstsze rozwiązanie, które, z którym się spotykam, no to kwas hialuronowy. No ale nie zawsze kwas hialuronowy rozwiązuje problem okolicy oka.
Tak naprawdę kwas hialuronowy usieciowany, pewnie masz na myśli, nie rozwiązuje nigdy tego problemu, z tego względu, że charakterystyka wypełniaczy, które są na bazie kwasu hialuronowego, jest taka, że ten kwas hialuronowy chłonie wodę jak gąbka, tak?
Tak. Mhm. Dokładnie.
Musimy pamiętać, że jedna cząsteczka kwasu hialuronowego wiąże około dwieście pięćdziesiąt cząsteczek wody. Jeżeli jeszcze nie zrobimy zbyt dokładnego wywiadu, czyli nie dowiemy się, czy klientka ma zaburzenie drenażu limfatycznego, czy przytrzymuje wodę chociażby po nocy, i zrobimy zabieg, który też bardzo dużo osób mylnie nazywa wypełnieniem Doliny Łez, a jest tak naprawdę działaniem w okolicy oczodołu i dolnej powieki, no to możemy komuś zrobić krzywdę, ponieważ pogorszymy wygląd, pogorszymy ten efekt wizualny, bo kwas zbierze wodę jak gąbka, rozciągnie też skórę i po prostu klientka wyjdzie z takimi niezbyt estetycznymi poduszeczkami.
Tak.
Alternatywą dla kwasu hialuronowego, bo może być silna lipoatrofia, mogą być ubytki w tej okolicy, to są zabiegi z zastosowaniem wypełniaczy na bazie chociażby hydroksyapatytu wapnia, który nie zbiera wody, nie pęcznieje, jest preparatem w teorii bezpieczniejszym, ale wymaga bardzo dobrej operatywy, bardzo dobrej znajomości preparatu i świadomości tego, że nieprawidłowo podany hydroksyapatyt wapnia może się zgrudkować.
No właśnie.
Czyli jest to zabieg, którego ja osobiście nie wykonuję ze względu na bardzo duże ryzyko powikłań i w mojej ocenie sporą inwazyjność.
Kolejny problem, no to są zasinienia w, w Dolinie Łez i tutaj rzeczywiście też bardzo często panie narzekają, no ale wiemy doskonale, że te zasinienia czasami po prostu są, bo są e, przypisane nam, tak?
Mhm. Są genetyczne.
Są po prostu genetyczne i też z nimi nie ma co na siłę wojować, bo uważam, że też możemy pogorszyć stan okolicy oka, więc dlatego no tutaj też, tak jak powiedziałaś, bardzo dobry wywiad z klientem.
Mhm. Może pogorszyć jak pogorszyć, ale nie przynieść oczekiwanych rezultatów.
Żadnego efektu, tak.
No z genetyką generalnie nie wygramy.
Tak.
Możemy w małym stopniu zniwelować ten defekt. Jeżeli chodzi o tak zwane sińce pod oczami, wszystko zależy od tego, jak płytko bądź nie unaczyniona jest skóra, czy mamy tutaj też problem z drenażem limfatycznym.
Mhm.
Musimy poznać podłoże też, czy to ten problem nie wynika z chorób wewnętrznych, tak? Czy klient przyjmuje jakieś leki na stałe. No tutaj bardzo szczegółowy wywiad, natomiast są zabiegi, które mogą rozjaśnić, mogą też napiąć skórę, mogą zregenerować.
Ale to są zabiegi chwilowe.
<clears throat> Tak, ale
To nie są zabiegi absolutnie, które będą, prawda, z nami na stałe.
znaczy nie zniwelują tego problemu.
Nie, nie, dokładnie.
Trzeba byłoby zrobić porządną serię i potem sukcesywnie robić zabiegi przypominające.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj też bardzo często mówimy o zabiegu karboksyterapii na okolice oka.
Oka. Mhm.
I często mówimy, że jest to też zabieg, który niweluje sińce pod oczami. Nie do końca tak jest, ponieważ ten dwutlenek węgla medyczny oczywiście, bo o tym też musimy mówić, że to musi być dwutlenek węgla spełniający szereg różnych wymagań.
Norma.
Sam sobie dwutlenek węgla ma zdolność do neowaskularyzacji, czyli zapoczątkowywania tworzenia nowych naczyń krwionośnych.
Mhm.
Czyli my tutaj akurat możemy pogorszyć problem, natomiast karboksyterapia jako usprawnienie drenażu limfatycznego, napięcie, zregenerowanie tkanki jak najbardziej.
No to jest temat może, prawda? No my ten temat będziemy poruszać na swoim, na swoich nowych szkoleniach, które tutaj Wam zaproponowałyśmy całkiem niedawno na naszym kanale i myślę, że tutaj ten, te, tym tematem również się zajmiemy, bo jest on niedoceniany.
Mhm. Tak, myślę, że okolica oka jest takim wartym, wdzięcznym
Mhm. Ciężkim też tematem.
i trudnym, tak, tematem, o którym na pewno będziemy chciały nagrać osobny odcinek i pokłonić się z zabiegami, które możemy zaoferować.
Mhm. Wykonać.
Tutaj mamy też dzisiaj szereg różnych stymulatorów tkankowych, które w zależności od preparatu mają inne, tak, inne składniki aktywne i działają na różne preparaty.
I problemu. Tak.
Tutaj przed chwilą skończyłyśmy temat um, sińców pod oczami.
Więc myślę, że tutaj najlepszym preparatem byłby Pinglow, który posiada w swoim składzie glutation i bardzo ładnie tą okolicę oka rozjaśnia.
Weronika, a teraz zupełnie z innego, z innej perspektywy, mojej perspektywy, powiedz mi, co z poduszeczkami tłuszczowymi? Jak to jest? Ponieważ też panie przychodzą i mówią o poduszeczkach tłuszczowych i bardzo często, co jest dla mnie szokiem trochę, bardzo często jest wykonywany zabieg lipolizy iniekcyjnej, no, z którym nie do końca my się obydwie zgadzamy, prawda?
Mhm. Czy z samym zabiegiem pewnie się zgadzamy, nie zgadzamy się z tą okolicą.
Tylko że o, tak, oka.
Myślę, że jest to zbyt blisko gałki ocznej i też nie zawsze my jako kosmetolodzy mamy potwierdzenie, czy aby na pewno z tymi poduszeczkami tłuszczowymi mamy do czynienia.
Mhm. Tak. Tak jest. Mhm.
No ja zawsze swoim klientom sugeruję konsultację z lekarzem. Generalnie zawsze staram się, na ile potrzebuję, nie jestem pewna, wysyłać klientki do gabinetu lekarskiego, żeby potwierdzić bądź nie nasze przypuszczenie.
Mhm. Ale możemy przedrenować, prawda? I tutaj fajnie nam się sprawdza elektrik.
Tak, zdecydowanie, czyli połączenie kwasu hialuronowego z kwasem bursztynowym, który podajemy takimi mikrodepozytami.
Maleńkimi.
Tak, i myślę, że to jest jeden z tych preparatów, które naprawdę zasługują na wyróżnienie, wyróżnienie, jeżeli chodzi o okolice oka.
Mhm. To prawda.
Ale możemy też robić chociażby polinukleotydy jako takie zagęszczenie, napięcie skóry. Możemy podawać aminokwasy w połączeniu z kwasem hialuronowym u klientek, które nie zbierają wody, bo tu znowuż wracamy do punktu pierwszego naszej rozmowy.
Mhm. Dokładnie. Mezobotoks?
Mezobotoks tak jak najbardziej, natomiast to jest zabieg idealny dla osób, które mają cienką, bardzo wiotką, atroficzną skórę i mięsień okrężny oka działa w sposób bardzo silny.
Mhm.
Natomiast musimy też pamiętać, że mamy klientki, które no boją się igieł bądź nie chcą, nie czują tego i musimy też im coś, tak, bo ludzie się boją e, okolicy oka, no i słusznie.
Bardzo często, szczególnie w tej okolicy. <clears throat> Blisko się pracuje, oczywiście, że tak. To jest niekomfortowe.
To musimy mieć jakieś alternatywy. Myślę, że taka alternatywa na pograniczu inwazyjność i nieinwazyjność to jest mezoterapia mikroigłowa.
Mhm. Tak.
Mamy teraz fenomenalne peelingi chemiczne, które spokojnie możemy z mezoterapią mikroigłową łączyć, a jeżeli ktoś dalej nie chce takich mikroigiełek, to myślę, że peelingi chemiczne w odpowiednich protokołach bezinwazyjnych też bardzo dobrze się sprawdzą.
Możemy, teraz są mikrobańki chińskie, możemy wykonywać masaż podciśnieniowy na takich malutkich banieczkach.
A radio, a radiofrekwencja mikroigłowa? Co o tym sądzisz?
Jeżeli chodzi o radiofrekwencję, myślę, że tutaj są granice, do których możemy dojść.
Okolica oka? Mhm. Mhm.
Na pewno całej dolnej powieki nie opracujemy.
Mhm.
Tak samo przy samych radiofalach bez mikronakłuć. Natomiast zabieg bardzo efektywny i efektowny, szczególnie jeżeli chodzi, tak.
No bardzo popularny teraz, prawda?
Tylko to oczywiście też wymaga, pomijając kwestię dobrego sprzętu, to też bardzo dobrej operatywy i świadomości tego, co robimy, jak robimy i na jakich parametrach i dlaczego.
No i tutaj zostaje nam potem, e, po wyjściu z gabinetu, zostaje nam, em, kwestia jeszcze, em, preparatów pozabiegowych, tak, które gdzieś tam rekomendujemy, które się sprawdzają.
Mhm.
E, I co Ty najczęściej polecasz?
Ja najczęściej polecam kremy na bazie kwasu hialuronowego, na przykład preparat Ialuset, który jest czystym kwasem hialuronowym.
Mhm.
Preparat E L czterdzieści też ma swój preparat pozabiegowy, natomiast po peelingach chemicznych bardzo często producenci mają swoje dedykowane i raczej staram się tego trzymać.
Trzymać. Mhm. A co sądzisz o mrożeniu? Em, są takie rollery, które mają, em, główki kamieniowe.
Mhm.
I co sądzisz o tym? Czy rzeczywiście to się sprawdza?
Tak, tak samo jak okulary, zwykłe żelowe okulary, które lekarze chociażby przepisują po zabiegu liftingu powiek.
Ja też tak sądzę. Mhm. Dokładnie. Tak, tak.
I jeżeli ktoś ma problem z zaburzeniami drenażu limfatycznego, to chociażby na dziesięć piętnaście minut takie zimne okłady z rana bardzo dużo pomagają.
Bardzo się sprawdzają. Mhm.
I taki drenaż tymi kamieniami jadeitowymi tak samo przynosi bardzo fajne rezultaty.
Efekty. Mhm.
Natomiast no, trzeba to robić sukcesywnie, a wiele z nas tak, nie ma, nie ma na to czasu.
I systematycznie. Mhm. No tak. E, myślę, że mm, ten temat w tym naszym krótkim filmiku już został maksymalnie, e, wyczerpany. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, żebyście śledzili, e, śledziły nasz kanał na YouTube, ponieważ tam pojawiają, będą pojawiać się coraz, e, to nowsze odcinki. No i oczywiście szkolenia. Szkolenia, które będziemy starać się wprowadzać, e, z Weroniką od lipca. Będą to tylko i wyłącznie szkolenia teore-, teoretyczne, niepraktyczne i tego się będziemy bardzo mocno trzymać. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, e, na nasz kanał.
I może warto powiedzieć albo dopowiedzieć, że te szkolenia, które planujemy, będą online, ale to będzie dalej czysta teoria.
Tak. Mhm.
Będziemy sobie rozmawiać właśnie o trudnej okolicy oka. Chcemy zrobić też przegląd bardzo mocny, merytoryczny stymulatorów tkankowych, ponieważ jest to taka gałąź teraz kosmetologii i medycyny, która bardzo mocno się rozwija i chciałybyśmy poświęcić temu czas.
Bardzo modna. Mhm.
Podobnie myślę, że z peelingami chemicznymi zrobimy,
Osocze, fibryna, to co nas rzeczywiście bardzo interesuje z Weroniką i to, co, e, przynosi bardzo fajne efekty w, w gabinetach.
ale jest też bezpieczne w pracy, o ile poznamy strukturę preparatów, na których pracujemy.
Tak, dokładnie tak. To podstawa zawsze i wszędzie i dobry wywiad. Zapraszamy Was serdecznie, e, pozdrawiamy Was.
Wielkie dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku.